Przedstawia Reksio i Kapitan.
Demo!
Czy odbuduję wehikuł? Niestety, nie ma takiej możliwości. Jak to? Sofa Myrpling zostanie wymyślona dopiero za jakieś pięćdziesiąt lat. To jej po, po ponadczasowa stylistyka napędzała wasz wehikuł. Nie przez ko-ko-ko-kocze tego.
U matku, to już koniec. Herr Kogucie, a, a nie możesz nam pomóc jakoś inaczej?
I, i ja nie, ale założę się, że jest kto, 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 ktoś, kto może mógłby móc.
No, a, a wyrażaj się jaśniej z łaski swojej.
To Szlafrok Holmes. Właśnie on to największy wolny umysł naszych czasów. Potrafi wydedukować jajko z kury i odwrotnie oraz być albo nie być.
Nie może być.
A jednak może. Ruszajcie natychmiast do Londynu. To wasza jedyna szansa. Powodzenia, przyjaciele. Przykro mi, ale musicie wiedzieć, że...
Reksio i Kretes nie musieli jednak nic już więcej wiedzieć. Niczym mołdawscy tancerze odwrócili się na pięcie, na piętach i ruszyli przed siebie w kierunku zachodzącego słońca. Wielka podróż, którą właśnie rozpoczynali, miała ich niebawem zaprowadzić w głąb niezbadanych jeszcze kontynentów i oceanów. Wreszcie dotarli do mglistego Londynu.
Uuu, ale mglisty ten Londyn. Jakaś kartka, y, y, czytam. Prowadzę śledztwo w Paryżu, adres do korespondencji Pola Marsowe jeden. No co za pech. Bez sensu zupełnie.
Sens jednak w tym był i już wkrótce Reksio miał się przekonać, jak głęboki. Pokręciwszy się przez chwilę bez celu po okolicy, nasi bohaterowie ruszyli w końcu w stronę Paryża.
I co? Tak się będziemy snuć przez cały czas po mapie? A gdzie jakieś zadzierzgnięcie akcji?
Być może, gdyby Kretes nie wypowiedział tych słów, wypadki potoczyłyby się inaczej.
Aha, zwalcie wszystko na biednego kreta.
Tej nocy kanał La Manche był spokojny. W poszukiwaniu wrażeń Reksio i Kretes udali się na dziób okrętu. Czy gdyby udali się na rufę?
A jak spadniesz? Ech, nie podoba mi się, że ten narrator co chwila urywa w pół zdania. Ale teoretycznie mógłbyś spaść. Wszystkim wychodzi, tak? O, nie mówiłem!
Reksiu, w porządku? Zaraz ci rzucę coś ratunkowego. Albo, albo nie rzucę. <laughs> O matku! Reksiu!
Nikt jednak nie odpowiadał na rozpaczliwe wołanie Kretesa.
Reksiu! Przyjacielu! Żyjesz? Nic ci nie jest?
Kanał La Manche znów był spokojny.
<laughs> A mówiłem mu nie płacz.
Niebawem podróż dobiegła końca, a rozszlochany, samotny Kretes wylądował w Calais.
<laughs> Wszystko mi już jedno. Siądę sobie w tym Calais i po prostu zdechnę. A był z niego taki dzielny pies i pełen wigoru był.
A może nadal jest? Nie wytrzymał narrator.
Co ty pleciesz mi tu, kiedy ja rozpaczam? Przecież widziałem, jak pożera go wielka blaszana ryba.
Blaszana ryba?
No przecież! Ej, co ty, co ty mi tu imputujesz? Zaraz, zaraz. Czyżby to był jakiś niezident, nie, niezident, niezident, jakiś tam obiekt pływający? Podwodny? He? He?
Bardzo możliwe.
Ale jaki?
Niezidentyfikowany. Może ktoś jest w stanie coś na ten temat wydedukować?
Szlafrok Holmes.
Ty to powiedziałeś.
Reksiu, zaklinam się, rozwiążę tę zagadkę i uratuję cię. Paryżu, pośpiesznie wyruszam do ciebie.
Rzekłszy to, Kretes pospiesznie wyruszył do Paryża. A że Paryż był akurat całkiem niedaleko, w południe Kretes stanął u jego bram.
Wow!
I zachwycił się jego arcypiękną sylwetą.
O!
I trwał tak w tym zachwycie dopóty, dopóki nie zrobiło się zupełnie ciemno i nic już nie było widać.
Co to ja miałem? Aha, odszukać Holmesa. Hmm, adres Pola Marsowy jeden. Łe, to nie powinno być trudne.
Kretes zagłębił się w gmatwaninie uliczek Paryża, miasta, które nigdy nie zasypia.
Tylko czasami, na przykład e, dzisiaj. Miasto, co nie zasypia nigdy, tak? O, a ten to co?
Nie tutejszy.
Pożyczę sobie to narzędzie. Chyba tędy.
Rozświetlam mroczność. M- może to tu, ale jaki to był adres? Hmm. Psst. Jak się na mnie kliknie, to mi się z głowy wysyłają przedmioty, które można wziąć i gdzieś użyć. Tylko nie mówcie o tym Molly, dobra? Puk, puk.
Kto tam?
Szukam adresu Pola Marsowe jeden.
To nie tu, to są lasy Marsowe dwa.
Dzień dobry.
A, alo, alo, monsieur Listonosz, czy wie pan może, gdzie jest adres Pola Marsowe jeden?
My wiem, ile nie powiem.
Jestem kretem w potrzebie. Niechże pan ma litość.
No dobrze, ale najpierw musi pan dostarczyć tę pyczkę na adres Pylabywykowe pięć.
Pyly by wykywy pięć?
Nie, Pylabywykowe pięć.
A, teraz rozumiem.
Proszę o to pyczka.
Dobry wieczór. Mam paczkę dla państwa.
Na pola biwakowe pięć?
Tak, właśnie tak.
Na nazwisko Vernet?
No, chyba tak.
Proszę zostawić przy drzwiach. Musi być, że to moja nowa maszyna do pisania dotarła. Doskonałe wyczucie czasu.
Dostarczyłem paczkę. To powie mi pan teraz, yy, monsieur, gdzie znajdę Pola Marsowe jeden?
No dobrze. Umywa to umywa. Za moją furgonetką jest przyjście do okolic Bystyli. Musi pan dotrzeć na zaplecze Czerwonego Młynka. Tym znajdują się Pyla Marsowe jeden.
Merci beaucoup.
I teraz się pożegnam.
Tylko nie na mnie.
Ty musisz nam pomóc. Musisz nam pomóc.
Ja nic nie muszę.
Musisz.
Zaraz, zaraz. To wy, nędznicy?
To my. Vive la Resistance.
E, skoro to wy, to pewnie muszę.
Właśnie tak.
To co mam zrobić? Tylko nie mówcie mi, że mam wam przynieść bagietkę, w której coś jest ukryte.
Dokładnie tak.
Déjà vu.
Dokładnie tak.
To dokładnie tak.
Déjà vu. Takie jest hasło, które musisz podać piekarzowi René.
O matku. A, a co dostanę od was w zamian?
Coś, o czym jeszcze nie wiesz, że będziesz miał, jak wrócisz z bagietką.
Aha, czyli niespodziankę. Idę, idę, idę. Posłuchaj, René, bo nie będę powtarzał dwa razy. Déjà vu. Voilà. Chyba tędy.
Gdzie nasza bagietka?
Wasza bagietka, panowie.
Olala. Ja, ja pierwszy. Mniam. Pyszne.
Uwaga na... No właśnie. Czy mogę teraz dostać to, co miałem dostać, o, o czym jeszcze nie wiedziałem, ale już wróciłem?
Oczywiście, proszę bardzo, oto łom, który właśnie znaleźliśmy w bagietce.
Zaraz, zaraz. A wam nie jest potrzebny? Przecież po to...
Wcale nie po to byliśmy głodni, a to jedyny sposób na René.
No dobra, to biorę. Wielkie dzięki. Chyba tędy.
Jak szczur Paryża. O, ale tu śnieg. Pokonam tę ciemność.
Kretes podniósł brodatego krasnala i schował do kieszeni.
O, ale tu śnieg.
A gdzie pański brodaty przyjaciel?
Kto?
Dziś do Czerwonego Młynka można wejść tylko z brodaczem.
No to klops. Czy ten przyjaciel jest wystarczająco brodaty?
Absolutnie. Zapraszam.
O, Monsieur Kret, zapraszamy do nas.
E, nie, dziękuję. Merci beaucoup. Ja na zaplecze, ale tu kolega z wami zostanie, może być?
O la la, jaki brodaty.
Cześć dziewczyny.
E, ty gadasz?
A jakże? Bon voyage, merci.
E, voyage, voyage.
Wymamrotał Kretes i lekko zmieszany opuścił czerwony młynek. I wreszcie po wielu godzinach Kretes stanął przed budynkiem, który mieścił się na polach Marsowych jeden. Już za moment spodziewał się poznać słynnego Szlafroka Holmesa.
E, bonjour, szukam pana Szlafroka Holmesa.
Drabina na szczęście okazała się być czynna i Kretes, chcąc nie chcąc, zmuszony był z niej skorzystać.
No to alleluja i do góry. Tak sobie idę. I do góry. Ciężko. I do góry. O, za ciężko. Zwisłem. Ląduję miękko. Tak, o ma. Ląduję miękko. Zwisłem. Ciężko. O matku. Ciężko. I do góry. Hopla. O, za, za, ciężko. Się zawie. I hopla. Wziu.
Się zawie. Dobrze. I do góry. Czmych i hopla. O matko. O, o matko. I do góry. Ciężko. Zach. O, hopla. Się zawie. I hopla. Co to ja miałem? O, ma dobrze. I do góry. O, mam iść? Zwis dobrze. Się zawie. I hopla. Mam iść? Wow, wow. Hopla. Ciężko. I do góry. I do góry. Co to ja mi... Spadł! O, pardon.
Omal nie trafiłem pana młotkiem. Proszę się tu nie kręcić.
Wsie. Super. Mam iść? Za. O, o, o. Czmycha jak pantera. Hopla. Czmycha. Ląduje miękko. Czmych. Dobrze. Ja latam. Co to ja miałem? Zach. O, o, zach. Ciężko. Hopla. O ma i hopla. I do góry. Ciężko. Spadł. Dalej. Au. Się zawie. Jak pantera. Uuu. Samo jedzie. Czmych jak pantera. Zach. O, zwi. Dobrze. O matko. Ciężko. Czmycham. O, zach. Hopla. Zach. O, hopla. Zastanówmy się chwilę. Zwis. Dobrze. Hopla. O! Postoję chwilę. Się zabierz. Dobrze.
Za ciężko. Aż tak się zabierz. I hopla. O ma, jak pantera. Coś mnie złapało za futerko. Co to ja miałem? Hopla. O, o, hopla. Idę zwis jak pantera. Hopla. O. I do góry. O, o. Aż tak się nie spieszę. Za ciężko. O matko. Dobrze. Co to ja miałem za... O, o. I do góry. O, no to wlazłem.
Wreszcie po wielu trudach Kretes pokonał kluczowy etap wspinaczki.
Ech, kluczowy? A przypadkiem nie finalny?
Nie.
O matku, ja nie mogę. Nie mogłeś mnie jakoś uprzedzić? I co dalej, ja się pytam?
Dalej Kretes musiał wspiąć się po schodach.
O matku, jak to jest, że kret musi harować jak kret, a tymczasem Reksio sobie najpewniej odpoczywa na dnie wygodnej, blaszanej ryby.
Tymczasem Reksio wcale nie odpoczywał, a wręcz przeciwnie.
Życie, a życie to ocean, drogi Reksiu, na którym każdy z nas musi być sam sobie żaglem, sterem i okrętem. Tak, rufą też, ale ja, ja wolę być dziobem, pruć fale losu i nigdy nie oglądać się za siebie. Witaj na Nautilusie. Jestem k- kapitan Nemo.
Dobra, starczy już tego demo. Czy są jakieś pytania?
Są, są. Tu je spisaliśmy. O, y, może niech narrator je odczyta i dajcie jakieś <laughs> dramatyczne obrazki.
Proszę.
To te tu? Mocne. Mhm.
Moment, a czy Nemo mógłby je podbić organami?
A nie znudziło się wam jeszcze? Nie, niech podbija. No już jedziemy, bo się miejsce na płycie kończy.
Dlaczego kapitan Nemo połknął Reksia?
Wcale nie połknąłem.
No, ale tak to wyglądało.
Czy możemy porzucić tę akademicką dyskusję i przejść do dalszych pytań?
Wcale nie.
No, wcale tak.
Czy szlafrok Holmes wydedukuje? Czy odkrycie piramid w Egipcie to przypadek? Gdzie znajduje się tajemnicza kraina Shangri-La? Czy kret i pies mogą jeździć na słoniu? Czy można kopać norę z pół obrotu? Gdzie pogrzebana jest kolebka cywilizacji starożytnych kretonów? I czy właśnie tam jest pies pogrzebany? Skąd wzięły się czarne kury na wyspie piratów? Czy Reksio pozna miłość swojego życia? Co czeka Reksia i Kretesa w domu? Tego dowiecie się z pełnej wersji gry Reksio i Kapitan Nemo.
Jak to gry?
Okej, nagrywający ten film poprosił mnie, żebym przedstawił wam, co myśli o tym odcinku. Reksio i Kapitan Nemo. Albo Demo, jak kto woli. W każdym razie zapłaciłem nie lada cenę, mianowicie, nagrywający zmienił mój głos. Jakie to jest żałosne. Teraz brzmi jak jakieś nie wiadomo co. A teraz przejdźmy do tematu. Przedstawiamy wam, drodzy widzowie, myśli nagrywającego. Start. Wow, ile trzeba czekać na tą sofę do sofania w czasie. O, ale fajna mapa, taka realistyczna. Tylko jak oni tak szybko znaleźli się w Londynie? Kretes, po co to mówiłeś? No po co? Reksio przez ciebie tam wpadł. I jeszcze mu nie pomogłeś. Ale z ciebie przyjaciel, hehehe. O, Kretes jest zaznaczony tak, jakby był na morzu. Ciekawe. No i Kretes zapomniał o przyjacielu. Taki ten Paryż piękny. No i noc już jest i co on zrobił? Aj Kretes, Kretes. Czemu na tyle dni w roku Paryż śpi akurat wtedy, gdy tam jesteśmy? Ten bocian to ma dopiero wadę wymowy. Przy nim to Królowa Śniegu i koń Robert mówili bardzo wyraźnie. Wow, udało mi się trafić dobry domek. Ale mam szczęście hehe. O kretoni. Ale Kretes wykrakał, powiedział o bagietce, no i teraz musi jej szukać. On to ma moc sprawczą. No dobra, jest bagietka. To nie ta studzienka. Może teraz się uda. Nie? No dobra, teraz dobrze. O, ale fajny krasnal. Znowu żaby. Teraz mamy szczęście, akurat Kretes ma brodacza przy sobie. Co tam się dzieje? No nareszcie. O, wieża dopiero w budowie. Ciekawe, który to rok. Kretes lata. Musi mu się to podobać. No nie. Co za głupi bubel. No dobra, udało się. Teraz Reksio. Ile tu przejść? Ho, ho. No i jesteśmy. Jakie ładne obrazki pokazują. I jeszcze ta muzyka. Ile pytań ma narrator. Jest jeszcze bardziej ciekawski niż wcześniej. No i to by było na tyle. Jestem oburzony sprawowaniem tej funkcji, miałem taki piękny głos, a teraz co? Do zobaczenia znajomi i nieznajomi.